Hologramowy świat. Ego. Rozdział siedemnasty. Prawda ego. Za pół godziny samolot zacznie podchodzić do lądowania. To ostatni moment, by pasażerowie skorzystali z toalety i spakowali swoje rzeczy do walizek. Jednak w strefie ekonomicznej panuje dezorientacja, a nawet trwoga. A wszystko przez profesora Johnsona, który zebrał wokół siebie grupę słuchaczy i snuje opowieści o zagrożeniach oraz aktualnych problemach Singapuru. I teraz wszyscy się boją, bo klimat się zmienia i trzeba chronić miasto przed powodzią, zbudować mocne bariery i wały, gdyż woda może zalać część wyspy i nie będzie gdzie żyć. A przecież już dziś mieszkania są bardzo drogie. Zwykli ludzie nie mogą pozwolić sobie na ich zakup. Dziękuję za wysłuchanie fragmentu. Audiobook w pełnej wersji dostępny jest na stronie autorskiej w w w kropka iwona gajda kropka p l, Empik Go i innych platformach.